Dzień dobry. Dzisiaj będziemy Państwa zachęcać do tego, żebyście wprowadzili Państwo do swojej rodziny prostą technikę, prostą metodę na rozwiązywanie wielu rodzinnych wyzwań, konfliktów, dylematów. Takim rozwiązaniem prostym są narady rodzinne, zwane również spotkaniami rodzinnymi. Może brzmi to jakoś enigmatycznie i górnolotnie, natomiast jest to prosta technika, która polega na tym, że spotykamy się wszyscy przy stole, rozmawiamy o wybranym temacie i poszukujemy wspólnie rozwiązań na nasze rodzinne wyzwania. Robimy to po to, żeby dać z jednej strony dzieciom przestrzeń na to, żeby wypowiedziały się, żeby uczyły się tego, by wyrażać swoje zdanie, szanować zdanie innych. Nam, rodzicom, rozwiązuje to problem wiecznej walki o przetrwanie. Można w ten sposób załatwić i domowe obowiązki, i to, jak wyglądają wieczory, kto co robi w domu, jak się zachowujemy przy stole. I dzisiaj pokażemy właśnie na takim przykładzie, jak wygląda spotkanie rodzinne. Do przeprowadzenia spotkania rodzinnego poza naszymi członkami rodziny przyda nam się coś takiego jak pałeczka mowy, która będzie uczyła nasze dzieci, że mówi ta osoba, która pałeczkę mowy ma w ręku.
Dziewczyny, chcielibyśmy dzisiaj porozmawiać o tym, jak zachowujemy się w czasie posiłków. Okej?
Marysia ma jakiś pomysł.
Marysiu, proszę.
Że na przykład ktoś nie wszystkiego zje, to odstawia talerz, a resztki wyrzuca do kosza.
Aha, no dobrze, to ja może będę zapisywał.
To ja będę, no, będziesz ty pisał, czy ja?
No.
I nie prykamy przy stole.
Każdy z nas siada do narady rodzinnej ze swoją karteczką, ze swoim długopisem. To jest bardzo ważne, żeby każdy z członków rodziny miał coś do pisania. To już dzieciom pokazuje, że są ważne, że też będą notowały i mają takie same prawa przy stole, jak my dorośli. Drugą ważną rzeczą jest to, by rozpocząć nasze spotkanie rodzinne od wspólnego podziękowania sobie nawzajem za to, co się wydarzyło. Po co to robimy? Po to, żeby dzieci widziały, że zauważamy też ich te dobre strony. Żeby uczyć dzieci, że ich wkład w rodzinne życie jest doceniany i zauważamy to. Często skupiamy się na tych złych rzeczach i o nich pamiętamy, a o tych dobrych zapominamy. Jest jeszcze druga rzecz, która chyba jest ważniejsza przy tym podziękowaniu. Uczy nas przyjmowania tych dobrych komplementów, dobrych myśli, bo często mamy z tym problem. To jest kompetencja, która nam się przydaje na całe życie, więc nie zapominajmy o tym.
Marysiu, świetnie nauczyłaś się bardzo szybko grać tą melodię na cymbałkach. To było naprawdę błyskawiczne.
Martuniu, a ty tak fajnie narysowałaś mamie te góry i taka byłaś dociekliwa to, co mama lubi i trafiłaś dokładnie w punkt. Madziu, a ty narysowałaś pięknego króliczka babci z dzisi.
Ja chciałam Ci podziękować, Misiu, za spacerki, które organizujesz nam co wieczór. Marysiu, wczoraj to twoja sień tak posprzątałaś błyskawicznie i super. Naprawdę byłam zaskoczona, jak przyszłam do domu i było tak czyściutko. Naprawdę super. Czy ktoś chce coś jeszcze komuś podziękować, Martunia?
Ja chcę Marysi podziękować, bo zawsze wieczorem mnie rozśmieszy.
No to prawda.
Chcę też podziękować Madzi, że się ze mną bawi.
Ja chciałam wam wszystkim po kolei, tobie tatusiu, Marysiu tobie, tobie Martuniu też i tobie Madziu podziękować za to, że tak ładnie zorganizowaliście moje imieniny. Byłam zaskoczona bardzo tymi laurkami i kolacją, którą zorganizowaliście. Było mi naprawdę bardzo przyjemnie. Jeszcze ty, Marysiu?
Ja chcę też podziękować tacie, że zawsze czyta nam.
Kolejnym krokiem przy prowadzeniu takiego spotkania jest to, że wybieramy temat, który poruszymy na dzisiejszym spotkaniu. Nasz dzisiejszy temat to jest temat zachowania się przy stole. Zawsze przedstawiamy ten problem od swojej strony. Pamiętajmy, by nie wykorzystywać spotkań rodzinnych do tego, żeby prawić kazania i wypominać dzieciom to, co się wydarzyło. Zawsze bazujemy na tym, jakie rozwiązanie znajdziemy i czego potrzebujemy. Ja potrzebuję tego, żebyśmy ustalili, jak zachowujemy się przy stole, bo ten bałagan i szum, który do tej pory był, troszeczkę mi przeszkadza. Zastanówmy się wspólnie, co możemy zrobić, żeby te posiłki nasze były przyjemniejsze. Pamiętajmy, by oddać głos też dzieciom. Zacznijmy od tego, żeby dzieci opowiadały, jakie mają pomysły, jak się zachowywać dobrze przy stole. Będziecie Państwo zdziwieni, jakie dzieci mają pomysły, często takie, na które my sami byśmy nie wpadli. Pamiętajmy, by wszystkie pomysły zapisywać, nawet te, które nam się wydają może głupie, może przekazywane w formie jakichś wygłupów i popisówki. Traktujmy to poważnie. Tą część spotkania rodzinnego potraktujmy jako klasyczną burzę mózgów. To jest właśnie najważniejszy moment w spotkaniu rodzinnym, który daje dzieciom takie poczucie, że ich słowa są ważne, że z powagą zapisujemy wszystko, co podpowiedzą nam.
Ja mam taki pomysł, że jak jemy zupę, to jemy w milczeniu.
Okej, zupę jemy w milczeniu.
Zupę jemy w milczeniu. To potem sobie to wszystko jakoś uporządkujemy. A jak siadamy wszyscy razem...
To razem rozpoczynamy jedzenie.
i już
Czyli
jak już wszystko jest nakryte, ale jeszcze nie wszyscy siedzą, to co wtedy?
To wtedy czekamy na innych.
Aha.
I jak już wszyscy są, to To zaczynamy jeść.
Super.
Czyli dopiero zaczynamy jeść, jak wszyscy siedzą przy stole, jest wszystko gotowe.
Dobra, zapisuję.
To jest ten moment, żeby zapisywać dokładnie wszystko. Klasyczna burza mózgów. Dopiero jak się wyczerpią wszystkie pomysły, przeczytamy je jeszcze raz i dopiero wtedy jest moment na weryfikację. Zastanawiamy się, czy wszystkie nasze pomysły są pomocne, rozwiązują nasz problem, czy są rozsądne, czy nikogo nie upokarzają i czy są rozwiązaniem na nasz konflikt. Wtedy je zapisujemy wszystkie. Wybieramy osobę, która opracuje to graficznie. To jest bardzo ważne, proszę Państwa, żeby te umowy, które ustalimy w czasie spotkania rodzinnego, były w jakiś sposób graficzny przedstawione. Słuchajcie, to teraz tatuś napiszesz to wszystko, tak? Masz notatki.
To ja może to tak, podsumuję, jakoś to wszystko zbiorę, jak zawsze, wydrukuję.
I jutro pokolorujecie. Dzieci często są wzrokowcami. Potrzebują takiego zwizualizowania umowy, wtedy łatwiej się do niej odwołać. Końcowym efektem takiego naszego spotkania rodzinnego jest właśnie forma graficzna, którą przedstawiamy na końcu, gdzieś tam wieszamy i do tego się odwołujemy. Dlaczego to jest takie skuteczne? Dlatego, że tutaj pozbywamy się walki o władzę z dziećmi, że to nie my narzucamy dzieciom pomysły, tylko one same w szukaniu ich rozwiązań uczestniczą. Więc to jest bardzo ważne i jeszcze raz na koniec podkreślam, byśmy nie przychodzili na spotkania rodzinne z gotowymi rozwiązaniami i przedstawiali je dzieciom, tylko w czasie spotkania rodzinnego tych rozwiązań szukamy.